Siema, siemano, Diamentowe Ręce, witam na moim kanale. Zapraszam do następnego odcinka o kryptowalutach, inwestycjach i nie tylko. Ciekawa sprawa dzieje się w Ameryce. Może już nie istnieć Binance albo Coinbase w Ameryce, tak? Exchange podupada przez właśnie S E C. Teraz zobaczymy, co się dzieje. Ceny są takie, tak? Zaraz do tego wrócimy. I patrzcie. S E C i ten cała sprawa sądowa zrobiło to, że Bitcoin i Ethereum wyparowało z exchange, tak? W ciągu siedmiu dni jeden bilion dolarów, tak? No, no kurde, masakra, masakra, tak? I coś się robi właśnie dalej tutaj. Patrzcie, teraz się ceny właśnie stabilizują, kryptowalut, tak? Potem troszeczkę krachu, tak? W ciągu ostatnich dwóch dni troszkę spadło dziesięć procent w dół. Teraz tak troszeczkę regulują się, pewnie ludzie kupują, tak? Czas na zakupy dla niektórych, tak? Tu widzimy, Cardano bardziej u-, ucierpiało, ale się teraz już podnosi się troszeczkę w górę, tak? Tu ja troszeczkę się to wszystko uregulowuje, tak? I co dalej słychać? I patrzcie, wszyscy teraz trąbią, cały ten chief, tak? S E C u mówi, żeby się katapultować w ogóle z krypto platform, tak? Jak Binance, jak Coinbase, tak? Taki właśnie Kraken, nie wiem, kto tam jeszcze ma, tak? Tylko z typowych kryptoplatform, że teraz jest zagrożenie, istnienie, że te kryptoplatformy mogą upaść, tak? Albo jest duża szansa, bo idą do sądu, tak? Najlepiej sobie wybrać platformę, gdzie właśnie można kupować też akcje, jak i krypto, tak? Taka pół na pół, nie tylko krypto, tak? To, to może być za-, zagrożenie, tak? I to właśnie ten S E C, former chief, kurde, trąbi, tak? Do nas. No, może troszkę ma rację, nie? Tutaj druga sprawa, Coinbase C E O. To wiadomo, że Coinbase jest podany do sądu, tak? To jego właśnie C E O właśnie mówi, ten właśnie łysy gość, bardzo miły taki człowiek, tak? I mówi tak o, wygramy czy przegramy, ale regulacja jest dla kryptowalut bardzo dobra, tak? To, co ja mówiłem w ostatnich dwóch odcinkach, tak? Że regulacja na krótkoterminowo jest troszeczkę zła, tak? Ale na długoterminowo są tylko pozytywne, kurde, rzeczy dla krypto. I kiedyś krypto musi tę regulację przejść. I teraz nastąpiły historyczne czasy, czasy regulacji kryptowalut. Tak, każdy panikuje, to wszystko jest tak, wielka panika, tak? Ale tak musi być. Żyjemy teraz w świecie prawa, a nie bez prawa. To nie jest dziki zachód, tak? A takie właśnie krypto, trochę tego dzikiego zachodu nam daje w świecie internetu i takich, kurde, ala kombinacji, tak? No i tu jest problem właśnie. Ale patrzcie. On też właśnie myśli, ten Coinbase C E O, że S E C, tak, znajdzie właśnie i, i, i rząd znajdzie właśnie takie dobre rozwiązanie z tego właśnie problemu. Takie, że będzie dla dwóch stron właśnie ten rozwiązanie jest takie dobre, tak, że nie tylko jest negatywne to wszystko, tak, no taką sceptycznie to mówi, tak, no wspiera swoich ludzi może, żeby wszyscy nie wybrali pieniędzy z tego właśnie exchange'u, tak. Tutaj patrzcie, ten Gensler, tak, ten właśnie gość, ta, ta łysa pała, która właśnie te, y, tutaj mota, tak, to wszystko, tak, nie wiem, czy on tutaj z, dobija krypto, czy nie, no ale musi, no co zrobisz, no. I to takie właśnie jest jazda, że Gensler, ten łysy gość, nie, e, on by zepsuł krypto, czy zepsuje kryptowaluty w Ameryce, ale nie zabije kryptowalut, tak? I to mi się właśnie podoba ten artykuł, nie? Tutaj mówi, że jednak ta kryptowalutowa, ta cała e, mafia nasza, tak? Jest taka duża i ma tyle pieniędzy jednak, że nie zabiją nas tak szybko, tak? No, panie S E C, łysy gościu, tak? I tutaj... <laughs> I tutaj patrzcie, co on jeszcze, kurde, mówił, nie? W dwa tysiące osiemnastym roku, jak ten był ten, kurde, ten, e, troszeczkę wszystko poszło zajebiście w górę, on powiedział, że Ethereum i Litecoin, tak, na pewno Bitcoin, nie są security, tak, tylko commodity, tak? No to już troszeczkę tak przeciwstawia się tym, co teraz właśnie mówi, tym, tym wszystkim, tak? Co nie robi sensu, tak? Tu patrzcie, tak samo, nie każdy właśnie o tym wie. To właśnie ten cała sprawa sądowa z tym kryptowalutą to może zająć lata, lata i lata, tak? To się nie rozwiąże w ciągu tygodnia, dlatego ludzie spanikowali, tylko posprzedawali, tak? Na minusach pewnie, tak? Wielka panika, nie ma co panikować, to może trwać lata, lata i lata. To samo, co się dzieje z X R P, tak? X R P tak samo ma sprawę sądową z S E C. I tutaj właśnie on tą sprawę sądową lekko wygrywa, patrzcie, czterdzieści sześć procent, dwadzieścia procent, tutaj patrzcie, w ciągu roku i pół roku, ile, w ciągu miesiąca ile, ile poszło, tak? Po tą sprawę sądową właśnie S E C wygrywają. I może tak się stać, że może oni też tą sprawę sądową zaczną wygrywać, tak? Tak samo, dlatego to zajmie lata, ale może to być na plus, nie tylko na minus, tak? To zobaczymy właśnie, tak? I tutaj też jazda. Mówią, że jak S E C to powiedział z tego, z Binance'u, tak? Że jak jakieś restrykcje na zamówienia e, oni dadzą na Binance, to praktycznie to znaczy, że to jest koniec już Binance'u w Ameryce, tak? No tak on powiedział, no będzie troszeczkę, kurde, panika, tak? Jak takie coś będzie, ale patrzcie tutaj. Teraz oni tak samo, ten Binance przyjmuje do, do pracy byłego S E C-u tego, tak? Z, z rządu, tak? Gościa, tak? Żeby właśnie teraz walczył z tymi właśnie, z tym problemem, tak? I jakoś im doradził pewnie, tak? Bardzo mądra e, sprawę właśnie on zrobił. A co wracając do tego właśnie, że może w Ameryce być ban na kryptowaluty, tak? Nie zapominajmy, że w Chinach też jest ban. Już dawno temu jest ban w Chinach na kryptowaluty i tu jest w ogóle tak głośno było, ta kryptowaluta upadła na ryj ostro, tak przez to, tak? To jakiś paręnasty ban w Chinach, tak? Ale jest i trzymają, na razie nie ma żadnego, wiecie, newsa, że nie będzie bana, tak? Ale patrzcie, trzydzieści procent Chińczyków używa V P N, tak? Żeby tego bana obejść. I tu jest pytanie, czy kryptoban jest możliwy, tak? No jest możliwy, ale nie w stu procentach. To samo wierzę, że w Ameryce ludzie zaczną używać V P N-ów, innych takich jakichś walletów, jakichś takich rzeczy, że jakoś te kryptowaluty pokupują, jak ktoś będzie chciał. Albo je poprzenoszą w miejsca takie, że amerykański rząd nie będzie miał nic z tym wspólnego, tak?
I tutaj patrzcie, że kryptowaluty są w, właśnie w Chinach zakazane, ale Binance i jego właśnie e, pracownicy douczają ludzi, jak przejść to właśnie. I to patrzcie, jest tutaj, to miesiąc temu jest, to jest bardzo nowy artykuł, tak? Douczają tych Chińczyków, jak właśnie tutaj przejść to, tak, tego bana i kupić kryptowaluty w Chinach i jak używać kryptowalut e, exchange'ów, jak Binance albo Coinbase w Chinach, tak? I douczają ich normalnie, no. No to, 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 to wiadomo, a, a w Chinach jest tyle ludzi, że nawet jakby parę procent zainwestowało w kryptowaluty, to jest bardzo dużo dla całej, dla całego krypto. I co dalej? Tutaj patrzcie, J P Morgan, to taki wielki bank, mówi, że może być tylko tak, że te krypto exchange będą musiały się zarejestrować w S E C, tak? Legalnie i dla nich właśnie położą takie regulacje, tak? I tutaj właśnie, no to jest właśnie regulacja. To moim zdaniem oni mają rację, to właśnie może się stać. S E C zrobi tak, że wszystkie firmy albo jakieś pożyczkowe, tak, z kryptowalutami, czy jakieś inne biznesy, tak, będą musiały się tam zarejestrować, tak, i jakimiś oni ich obłożą takimi prawami, tak, że nie będą mieli, mogli robić tego, co chcą, tak, jak na przykład Binance robi, co chce, tak. No i to wszystko, moi drodzy przyjaciele, tyle newsów na dzisiaj, troszeczkę takie newsy przykre, ale pamiętajcie, trzeba myśleć pozytywnie, tak, bo kryptowaluty już są od długiego czasu i już problemy takie były jeszcze większe niż takie teraz są, tak, tak powiedzmy, tak, ale jako to się wszystko kręci i to się będzie kręciło, bo takie coś jak Bitcoin albo Ethereum, to, to nie umrze, tak. Dlatego ja zawsze bojkotowałem nie kupywać shitcoinów albo jakichś kryptowalut takich jakiego trzeciego, tak, rzędu, tak, tylko kupować Bitcoin, Ethereum i tych pięć, top pięć kryptowalut, tak, tam inwestować swoje pieniądze, szanować swoje pieniądze, tak, i to wszystko, no zawsze to mówiłem, teraz w tym kryzysie tego wszystkiego, moje słowa jednak się sprawdzały, no, albo sprawdzają. <laughs> No i to wszystko, drodzy przyjaciele, na razie, yo, yo, motherfucker, będę kończył już, spadam, na razie, yo. <laughs>